Ja jestem za tym, żeby szerzyć świadomość prawną i to może górnolotnie brzmi, ale jestem za tym, żeby um, zachęcać, powiem w ten sposób, jeżeli um, idziesz na trening raz, um, to wiesz, no to pewnie nie spodziewasz się spadku wagi o dziesięć kilo. Jeżeli dbasz o siebie, to robisz to dlaczego? Jeżeli dbasz o siebie, jeżeli dobrze się odżywiasz, to, to, to co to jest? To jest po prostu profilaktyka, żebym był zdrowy. I tak trzeba traktować usługi prawne i tu naprawdę nie chcę, żeby to górnolotnie brzmiało, ale z mojego doświadczenia wynika, że, i, że o wiele więcej zyskujesz, jeśli to dogadasz z prawnikiem, czy to zawrzesz umowę i po prostu rzucisz, wiesz, prawnikowi do przeanalizowania, do zasugerowania czegoś. Oczywiście to musi być osoba, która się na tym zna. Tak samo jak się, wiesz, no idziesz do dentysty, bo wiesz w jakim celu, tak? No więc idziesz do, też do specjalisty z określonej dziedziny, bo wiesz, że ten specjalista się na czymś konkretnym, wiesz, w czymś konkretnym specjalizuje. Do, do adwokata od spraw rodzinnych idziesz w określonej sytuacji. I dlatego mówię, że jak, jak ważna jest profilaktyka. My sobie tutaj rozmawiamy, ale ja, wiesz, nie, nie jest możliwe przekazanie wam w ciągu, nie wiem, nawet trzech godzin moich pięciu lat studiów, czterech lat aplikacji, kilkunastu lat doświadczenia, to jest po prostu niemożliwe. Ale jeżeli idziesz, wiesz, korzystasz z tej możliwości, tej formy pomocy na samym początku, w momencie, kiedy, wiesz, zawierasz umowę, na, nawet, wiesz, taką, albo kiedy ma, nawet masz niepowodzenie jakieś i widzisz, że kurczę, no gdzie popełniłem błąd, nie wiem gdzie. Czasami warto nawet też to skonsultować i dowiedzieć się, co można zrobić lepiej. Tak samo w kwestiach procesowych i tu mówię, jeśli chodzi o pozwy, nikomu nie życzę, żeby się samodzielnie zajmował prowadzeniem, wiesz, reprezentacją w procesie, czy to w kwestii właśnie postępowania, wydania nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym czy upominawczym, bo od tego jest cała procedura cywilna. To się zmienia. To są, to są rzeczy, które my na bieżąco musimy śledzić, bo one się zmieniają. My co roku kupujemy nowe kodeksy, <laughs> więc naprawdę to jest, to jest tak, że ja, ja zachęcam, żeby, żeby każdy miał, bo to by było idealnie, żeby każdy miał jakiegoś swojego znajomego prawnika, z którym będzie po prostu konsultował takie sprawy. I mogę powiedzieć o tym oczywiście ogólnie yy, tak, że jeżeli masz fakturę podpisaną czytelnie przez prezesa zarządu czy przez członka zarządu i yy, wiesz, i z faktury wynika, co było do zrobienia i ty wykazujesz, co zrobiłaś, ale to musisz wykazać w jakiś sposób, czyli dokumentami, czyli, ale musisz też, wie, musisz też wykazać, co było przedmiotem umowy. To Możesz to zrobić samodzielnie, ale na skutek, wiesz, takich, takich różnych drobnych kwestii formalnych pozew może być odrzucony, może być oddalone powództwo, bo po prostu się czegoś nie wykazało i od tego właśnie są prawnicy, żeby to wszystko pozabezpieczać. Najtrudniejsze dla prawnika wydaje mi się właśnie w kwestiach takich, wiesz, pozwów w postępowaniu upominawczym czy nakazowym, czyli tak, postępowanie nakazowe to jak masz rzeczywiście tą fakturę, ona jest podpisana, wiesz, przez, nie wiem, przez obie strony, albo masz, nie wiem, umowę i fakturę i masz, nie wiem, udokumentowane po prostu, że ty to zrobiłeś, potwierdzone, że zrobiłeś, wiesz, przez drugą stronę, albo jakąś ugodę i wiesz, z podpisami dwóch stron, czyli że to jest takie, że, że to roszczenie twoje nie ma żadnych wątpliwości. To wtedy występujesz z pozwem w postępowaniu nakazowym. To mówię tak, tak, tak bardzo ogólnie, ale, ale to tak się mniej więcej do tego sprowadza. Natomiast w sytuacji, kiedy po prostu uzgodniliście coś, jest umowa czy nie ma umowy, no w tym sensie, że może być po prostu pisemna, może być ustna, ty coś zrobiłeś, wystawiłeś fakturę, no masz tylko ze swoim podpisem, to występujesz z pozwem w postępowaniu upominawczym. Ale to ci nic nie mówi, jakby, tak? No to ja mogę sobie mówić o tej procedurze, ale, ale sens cały właśnie polega na tym, że postępowanie cywilne jest bardzo sformalizowane. I jeżeli czegoś nie dopełnisz od strony formalnej, jeżeli nie, nie wniesiesz opłatę, albo zaokrąglisz y, opłatę, nie wiem, o, w dół, a nie w górę, <laughs> po przecinku, to, to wiesz, to możesz mieć, nie wiem, na przykład zwrot pozwu. Więc, yy, więc zwracam tutaj uwagę na to, że no naprawdę usługi prawne są w tej chwili tak dostępne. Macie prawnika na prawie każdej ulicy, radcę prawnego czy adwokata. To się bardzo zmieniło w tej chwili, że zdecydowanie no po prostu korzystajcie z tego.